Ogólnopolski turniej tenisa stołowego, który miał miejsce 10 marca, odbywał się pod honorowym patronatem senatora RP Waldemara Bonkowskiego i burmistrza miasta i gminy Czarne Piotra Zabrockiego.
Zakończyliśmy turniej tenisa stołowego, ogólnopolski turniej o Puchar Burmistrza Czarnego. W czterech kategoriach: w kategorii junior, w kategorii kobiety, w kategorii open i w kategorii senior plus 50. Na turniej przyjechało 68 zawodników, w tym 5 zawodniczek. Zmagania przed chwilą się zakończyły i w kategorii junior pierwsze miejsce zajęli zawodnicy ze Świdwina Zelek Dawid, Mielczarek Szymon i Stawowczyk Szymon ze Szczecinka.
Gratuluję. To była dobra rozgrywka, także widziałem, jak walczyliście. Wybrany prezent.
Drugie miejsce Szymon Mielczarek.
Podobno to tradycja pana, że się spóźnia na odbiór nagród, tak?
Trzecie miejsce Szymon Stawowczyk.
Gratuluję.
Szymon Stawowczyk. W kategorii kobiety pierwsze miejsce zajęła Katarzyna Grzegorczyk z Koszalina, drugie miejsce Sylwia Purlis ze Szczecinka i trzecie miejsce miejscowa zawodniczka Patrycja Lemańczyk z Krzemieniewa.
Pierwsze miejsce w turnieju tenisa stołowego o Puchar Burmistrza Czarnego. Gratuluję po zwycięskiej walce. Obserwowałem, także wielkie gratulacje. Tak.
Nagroda.
A, to wybrana nagroda. Proszę bardzo. Gratuluję. Bardzo. O, zaraz zobaczymy. Komplecik chyba. A, to będzie do dzisiejszej kawy. A, cenę to mogą się przydać. I trzecie miejsce.
Patrycja Lemańczyk.
Gratuluję, Patrycja. Czyli warto było trenować.
W kategorii otwartej najliczniejszą grupę reprezentowali zawodnicy. Pierwsze miejsce z Chojnic zawodnik Sławomir Januszewski. Drugie miejsce zawodnik ze Szczecina Bartosz Dobrowolański i trzecie miejsce Piotr Mojka z Chojnic. Kategoria Open. Pierwsze miejsce Sławomir Januszewski, Chojnice.
Gratuluję, panie Sławomirze.
Drugie miejsce Dobrowolański Bartosz, Szczecin.
Gratuluję, panie Bartoszu. Zapraszamy 11 listopada. Odbój nagrody.
Trzecie miejsce Piotr Mojka.
Gratuluję i zapraszamy 11 listopada.
Michał Brygierz, Chojnice. Trzecie miejsce, czwarte miejsce.
Gratuluję. Odbiór nagrody indywidualny.
Gratuluję. Piąte miejsce Tabor.
Gratuluję.
Również gratuluję piątego miejsca. Zapraszam na 11 listopada. Szóste miejsce kolega Szczerba.
Gratuluję, walka była ostra.
Siódme i ósme miejsce Żychlińscy.
Proszę bardzo. Gratuluję.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
W kategorii najstarszej pierwsze miejsce od wielu lat zajmuje Henryk Dzida, były zawodnik drugoligowy z Białogardu. Drugie miejsce zawodnik też z Białogardu Edward Płóciennik i trzecie miejsce sędzia zawodów Andrzej Krawczyk ze Szczecinka. Seniorzy plus 50. Henryk Dzida, Białogard, pierwsze miejsce. Zabieraj nagrodę, chłopak.
Nagroda. Tak.
O ja!
Nie, ważą, ważą.
Klucze na sadowe, dziękuję.
Tak jest.
Henryk Edward Płóciennik, Białogard, drugie miejsce.
Gratuluję. Proszę o odbiór nagrody. Co tam sobie pan wybrał?
Trzecie miejsce Andrzej Krawczyk, Szczecinek.
Bardzo.
Ograłem gościa waszego, bardzo mi przykro, że gospodarza walę, ale trzeba walić, nie?
<laughs> Nic nie szkodzi. Nic nie szkodzi.
No, ten mnie ograł, dobry jest.
Czwarte miejsce reprezentant gospodarzy Mariusz Bogarzek, Tomisław.
Dobry zawodnik.
Gratuluję, panie Mariuszu. Zapraszam po odbiór nagrody.
Siódme Krzysztof Mróz, reprezentant gospodarzy.
Gratuluję.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
I ósme miejsce Emil Barnaś. Szczecinek.
Gratuluję. Zapraszam po odbiór nagrody. Ja chciałbym jeszcze podziękować wszystkim, którzy przybyli na dzisiejsze zawody.
Zawody sponsorował pan burmistrz Czarnego Piotr Zabrocki. Trofea sportowe ufundowała firma Negro Czarne. Dzisiejszy turniej jest rozgrywany 17 rok. Tyle trwa działalność naszego Stowarzyszenia Tenisa Stołowego i po raz 17 lat, dwa razy do roku te turnieje ogólnopolskie są w Czarnym organizowane i tu można przyjechać, zobaczyć zawodników z pierwszej, z drugiej, trzeciej ligi. Dzisiaj też reprezentowali duży poziom w finałach, szczególnie w kategorii Open. Dzisiaj był przypadek, że w kategorii Open Pierwszoligowiec zajął <laughs> dopiero czwarte miejsce. Także no, jest duża konkurencja, rywalizacja i ambicje zawodników są takie, by pokonać tych z wyższych klas.
Są ukryte talenty.
Tak, są ukryte talenty. W tym turnieju zabrakło zawodników z zagranicy. W poprzednich turniejach gościliśmy zawodników z Hamburga, z Norwegii, byli z Ukrainy ostatnio, z Francji, z Kanady nawet, ale w tym turnieju niestety nie brali udziału zagraniczni zawodnicy. Następny taki turniej tej rangi ogólnopolski odbędzie się 11 listopada tu w hali szkoły naszej podstawowej w Czarnem. Turniej 11 listopada jest zorganizowany również przez burmistrza wspólnie z Czarneńskim Stowarzyszeniem Tenisa Stołowego. Ten turniej w takich samych kategoriach jak dzisiaj. Nie zmieniamy tych kategorii, ponieważ jest największa frekwencja. Różne grupy mogą się w tym turnieju odnaleźć. Jest grupa dla juniorów, jest grupa dla kobiet, jest turniej, grupa w turnieju dla wszystkich zawodników i dla starszych plus 50.